Dzień dobry. Ja nazywam się Grzegorz Cimochowski, jestem szefem konsultingu w K P M G i oprócz tego jeszcze mam drugi kapelusz, jestem liderem E S G. Chciałem Państwa bardzo serdecznie przywitać dzisiaj na naszej konferencji. Ja zajmę Państwu nie więcej niż dziesięć piętnaście minut, ale w zasadzie ta sama zasada dotyczy wszystkich naszych prelegentów. Mamy taki niesamowicie ciekawy format. Muszę sobie po kliker skoczyć, bo niestety sztuczna inteligencja tak nie działa jeszcze, żeby zmieniać <laughs> w inny sposób. Ale ten format piętnastominutowy, szybkich, dynamicznych prezentacji, to jest to coś, coś, co Państwu chcemy dzisiaj zaprezentować, zaoferować. Sprawdziło się to rok temu. Widzimy, że jest to bardzo fajny taki sposób na przekazanie wiedzy, bo w pigułce można bardzo wiele się dowiedzieć, a jak coś nas nie interesuje, to tracimy tylko piętnaście minut. Można wtedy coś innego zrobić, a tematów jest bardzo wiele. Proszę Państwa, my mamy tę przyjemność być rozpoznawani jako, jako lider w obszarze doradztwa E S G, ale to wynika w dużej mierze z tego, że to zagadnienie, o czym Państwo pewnie doskonale wiecie, a osoby, które nie docierają na tego typu konferencje, często nie wiedzą, ono jest bardzo szerokie. To nie jest tylko i wyłącznie, to nie są wyłącznie regulacje, to są zagadnienia prawne, podatkowe, to jest technologia, to jest transformacja energetyczna, to są granty, to jest finansowanie, jest tego bardzo dużo i dlatego tak naprawdę my mieliśmy duże wyzwanie, żeby w ten jeden dzień, w kilka godzin umieścić wszystkie te zagadnienia w jednym miejscu. Natomiast ja Państwu powiem dzisiaj o dwóch rzeczach. Po pierwsze, chciałem Państwu powiedzieć troszkę tak od kuchni, ponieważ mamy taki przegląd tego, o co nas pytają klienci, w jakich obszarach im doradzamy. To powiem Państwu tak naprawdę, gdzie ten biznes teraz jest dla nas i gdzie on będzie za, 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 za już niedługo, pewnie nawet nie za kilka lat, a może za rok, za dwa lata, gdzie my sądzimy, że on się przesunie, o czym pewnie Państwo dobrze wiecie, ale rynek jeszcze tego tak za bardzo nie widzi. I druga rzecz, chciałem zrobić taki zoom in na obszar technologii, E, dlatego że to jest tak naprawdę jedna z największych transformacji w obszarze E S G, zmian, jakie się odbędzie, to jest obszar technologiczny, głównie wokół raportowania, ale nie tylko. I teraz tak, jeśli chodzi o to, o co nas głównie Państwo pytacie, gdzie jest główny fokus, to fokus jest oczywiście na raportowaniu. Bardzo wiele, nie mówię Państwo, mówię tak szeroko, ja, o co nas rynek pyta. Gro, myślę, że dwie trzecie zapytań dotyczy tego e, raportowania, e, dotyczy tego, jak spełnić obowiązki raportowe. E, Mamy coraz więcej zapytań również o technologię, bo firmy rozumieją, że kurczę, ta, ten sposób, w jaki to robiliśmy do tej pory, może nie być adekwatny do tych nowych wymogów, które są troszkę bardziej wymagające. Niektóre firmy też zaczynają widzieć, że okej, nas to może jeszcze nie dotyczy, ale naszego e, głównego, e, naszego głównego kooperanta dotyczy i on zaczyna nas pytać, więc my, będąc w łańcuchu dostaw, musimy też się pod to w jakimś stopniu przygotować. Jest temat, mniej mamy zapytań na razie w obszarze S, z literki E S G, literka E jednak dużo bardziej jest popularna i zaczyna się, bym powiedział, zaczynają się zapytania i ciekawe projekty w bioróżnorodności czy, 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 czy temat atestacji. Natomiast to, co tak naprawdę naszym zdaniem firmy za rok czy za dwa będą dużo większą wagę, do czego będą przywiązywały, to są te dwie pozostałe, te dwa pozostałe obszary na slajdzie, czyli transformacja i finansowanie. To nie znaczy, że my nie mamy zapytań w zakresie taksonomii, czy finansowania, czy grantów. Mamy, ale ich jest zdecydowanie mniej niż ich będzie. Tak samo firmy do tej pory z naszego doświadczenia dużo bardziej patrzą na, na, na ten obszar E S G jako e, taki, może tak powiem e, kolokwialnie, e, obowiązek, który trzeba spełnić. No i bardzo często z perspektywy zarządu to jest coś, jakiś taki boks, który trzeba odtikować i mieć spokój po prostu. Tymczasem niewiele jeszcze firm rozumie, że to, co, to, co firmy zaraportują, to, co zadeklarują, to jest tak naprawdę nawet jakiś skrawek tej drogi, bo, bo trzeba będzie raportować, trzeba będzie dowieść to, co się obiecuje, trzeba będzie poprawiać to, co się raportuje, a żeby to się wydarzyło, to trzeba podejść inaczej do strategii energetycznej, trzeba zastanowić się nad strategią dekarbonizacyjną, pojawiają się różne wymogi związane z, z podatkami, C B A M-em, podatki węglowe, G O S, gospodarka obiegu zamkniętego. To są tematy, które zaczynają się pojawiać, ale jeszcze nie w takiej ilości, w takiej skali, jakiej my się tego byśmy spodziewali, a na pewno się pojawią. To jest jakby nieuchronne. Jestem przekonany, że tak jak w tej chwili ten bilans jest, że dwie trzecie jest zapytań czy tematów w obszarze tym pierwszym, to za chwilę to będzie odwrotnie. Dużo więcej będzie zapytań, jak się stransformować, żeby to, co chcemy zaraportować, było atrakcyjne i jak to sfinansować, bo to nie są często małe wydatki. I teraz ten element technologii. K P M G od trzech, czterech lat publikuje taki raport Monitor Transformacji Cyfrowej, w których sprawdzamy, sprawdzamy, jak firmy są w Polsce gotowe do transformacji cyfrowej. Zresztą ten rok był taki dość przełomowy, bo po raz pierwszy ten wskaźnik przestał nam spadać. On jest w skali od zera do dziesięciu, po raz pierwszy nie tylko przestał spadać, wzrósł, ale jeszcze nawet przebił pięć. Także jak widzicie Państwo, nie jesteśmy jakoś strasznie um, fit cyfrowo, ale mamy ten przełamanie trendu. Ale też po raz pierwszy w tym roku zaczęliśmy się podpytywać klientów, a co wy robicie w obszarze E S G? Jak, jak sobie, jak sobie radzicie z tym zagadnieniem? Jakich narzędzi technologicznych używacie? No i wyszło to, co powinno wyjść, czego się spodziewamy, że dziewięćdziesiąt dwa procent firm używa Excela. Używa Excela, a pięćdziesiąt procent firm zaczyna używać różnych dedykowanych narzędzi.
Dlaczego to jest takie istotne? Bo to jest ostatni raz, kiedy ten slajd tak wygląda. Jestem przekonany, że za rok, dwa, a na pewno za trzy lata to będą zupełnie odwrócone proporcje. A dlaczego? A dlatego, że to, co my obserwujemy w raportowaniu E S G, to jest dokładnie to samo, co było w, w obszarze księgowania czy produkowania sprawozdań finansowych, tylko że tam to się odbyło przez kilka dekad. Kiedyś, Państwo tego na pewno nie pamiętacie, ale można sięgnąć do, do podręczników i, i do różnych zapisów, które pokazywały, jak się księgowało kiedyś, kalkulator, książki fizyczne, stąd bookkeeping, prawda, bo to się trzymało książkę, zapisywało się książkę. No potem już pewnie to są czasy, które ja przynajmniej pamiętam, już królował Excel. Zresztą bardzo, bardzo, bardzo użyteczne i e, zgrabne narzędzie do tego, żeby, żeby sobie radzić z księgowością finansową, ale w przypadku firm średnich, dużych, a w tej chwili już nawet małych, to jest nie do pomyślenia, żeby to robić w rozbudowanym Excelu. I tu nie chodzi bynajmniej o to, że te narzędzia dedykowane mają więcej funkcjonalności, bo jak koleżanki i koledzy powiedzą Państwu, Państwo zresztą o tym też doskonale wiecie, tam nie ma w, w liczeniu śladu węglowego czy w raportowaniu nie ma rachunku różniczkowego ani, ani skomplikowanych obliczeń. To można by na, to można by zrobić w kalkulatorze, można by zrobić na Excelu, ale dużo bardziej kluczowe jest proces zbierania danych, proces autoryzacji tych danych, workflowy. To jest największe wyzwanie i tego Excel nie ogarnia. Excel jest tylko narzędziem, którego można pewne rzeczy wrzucić. Są firmy, które wystawiają, prawda, ankietę webową, żeby tam wprowadzić dane. No i to nie jest skomplikowane, żeby z tych danych wyprodukować jakieś wskaźniki, ale dużo bardziej, dużo większym wyzwaniem jest to, jak z organizacji zebrać dane, tym bardziej, że one są często rozproszone w różnych miejscach, czasami ich w ogóle nie ma, trzeba zacząć je zbierać i tego samo narzędzie Excel nie ogarnie, już nie mówiąc o tym, że jeżeli ono jest jedno szerowane przez wielu użytkowników, to jest kwestia tego takiego integrity of data, bo ktoś coś pomyli, wpisze, skoryguje, jak to potem odwrócić. Dlatego jakby nie ma innej drogi niż jakby zastanawianie się nad tym, z jakich narzędzi dedykowanych um, zacząć korzystać. O tym będziemy mieli osobną sesję i oczywiście E, tych narzędzi w tej chwili jest bardzo wiele. Nie ma czegoś, nie ma takiego Excela, mógłbym powiedzieć. Jest bardzo wiele, wszystkie te duże, duży vendorzy technologiczni oferują ciekawe rozwiązania, ale nie ma jednego kombajnu, który by ogarnął wszystko. My nawet w naszych projektach, jak nas klienci pytają, to zbieramy to troszkę z różnych źródeł, bo różne są obszary, w których różne narzędzia technologiczne sobie dobrze radzą i trzeba trochę, trochę to poskładać jak puzzle. To jest jakby druga taką tezę, którą chciałem Państwu przekazać i zostawić Państwa dzisiaj z tym. I ostatnia rzecz, chciałem <laughs> Państwa jeszcze raz przypomnieć i zachęcić do tego formatu, o którym mówiłem na samym początku. Bo jak widzicie Państwo, mamy tutaj bardzo wiele, mamy duże bloki, ale one są podzielone na małe piętnastominutowe prezentacje, bardzo wielu prezenterów, bo tak jak mówiłem wcześniej, to zagadnienie my rozumiemy bardzo, bardzo szeroko.
które wymaga, u nas jest dziesięć czy piętnaście osób, które prezentują dzisiaj, a w całej organizacji jest około sto osób. Nie sposób tego wszystkiego nawet z naszej perspektywy zamknąć w jednym, w jednej, w jednej jednostce organizacyjnej. To wymaga bardzo szerokich kompetencji i te chcieliśmy Państwu dzisiaj zaprezentować. Zresztą jak widzicie Państwo, zaprosimy też Państwa do niektórych z tych paneli czy, czy prezentacji. Także postaramy się dzisiaj Państwu przekazać wiedzę nieteoretyczną, bo tej jest wiele, ale taką praktyczną. Jako firma, która bardzo wiele tego typu projektów realizuje, powiem Państwu od kuchni, jak się za to zabrać, jakie są, bym powiedział, do's and don'ts, gdzie są pewne pułapki. I zachęcamy też do tego, żeby, ponieważ te, te piętnastominutowe formaty, one są takie szybkie, to jest, to jest informacja w pigułce, no nie sposób wszystkiego przekazać. Po to są te przerwy, żeby do nas podchodzić, podpytywać, a jeżeli jeszcze Państwo chcielibyście pokontynuować tę rozmowę, to bylibyśmy bardzo zaszczyceni i chętni, żeby się osobno, w dedykowany sposób z Państwem umówić o jakimś zagadnieniu, które Państwa interesuje, poopowiadać, przyprowadzając ekspertów. I to wszystko z mojej strony. Życzę Państwu bardzo udanej konferencji i przekazuję głos do Justynie, która za chwilę poprowadzi panel. Dziękuję serdecznie.